Hejka, witam Was bardzo serdecznie po bardzo długiej przerwie, bo aż miesiąc nie nagrywałam nic, a ze względu na to, żeśmy się wszyscy pochorowali. Były dzieci u nas na święta, wszyscy byliśmy chorzy przez całe święta, Sylwester, Nowy Rok, wszystko byliśmy chorzy.
Ej, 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 pokaż mnie. I zombie.
On jest zombie, tak, dalej mamy fazę na zombie. A teraz właśnie wybieramy się na wycieczkę, jedziemy do Emmeloord, tak?
To jest przyjdzie, to jest przyjdzie, zielony.
Do Emmeloord. Leon przyjdzie, tak. Wybieramy się właśnie do Emmeloord na wycieczkę. Tam pierwsze kroki w Holandii stawiał Adrian, więc jedziemy zobaczyć, jak to wygląda prawie po dziesięciu latach, bo tam Adrian był jakieś dziesięć lat temu, więc jedziemy sobie pozwiedzać, zobaczymy, co tam ciekawego można spotkać. No, a jeszcze miałam wam powiedzieć, że w międzyczasie Adrian miał urodziny, miał niespodziankę, którą mu zorganizowaliśmy wszyscy rodzinnie. I jeśli mi się uda, to wstawię ten filmik z jego reakcji jeszcze dziś, znaczy dzisiaj, w sensie do tego vlogu wrzucę wam. Tak?
Tak, a wycieczkę mamy dosyć sporą, sto pięćdziesiąt kilometrów. <clears throat> Może coś wam się uda opowiedzieć, co tam się w ogóle działo, od czego tam zaczynałem. Hotel odwiedzimy, dom w Dronten, troszkę pojeździmy. Nie?
No tak, pewnie. Pojedziemy akurat, akurat gdy się zrobi...
Ej, ej. Nie.
Już pokazuję. Wszyscy chcą się pokazać.
Też nie. Mi, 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 mi.
A normalnie, możesz coś powiedzieć? No, yy, mam nadzieję, że coś tam pokażemy. A coś jeszcze chciałam powiedzieć właśnie i wytrącili mnie. I nie wiem, no ale mam nadzieję właśnie, że mm, pogoda dopisze, bo dzisiaj jest w miarę ładnie. Nie ma takiego mrozu i w ogóle. W miarę ciepło. Oliś, nie wolno tego, co ty robisz? Jest w miarę ciepło, więc mam nadzieję, że nie będzie ani padać, ani śniegu, ani deszczu nie będzie.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje. A kto? Adrianka pomyślności nigdy nie zagaśnie. Zagaśnie.
Nie wypije, niech się po
Skryje.
Z nami nie wypije, niech się pod stół skryje.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam.
Niech żyje nam! Niech żyje nam!
W szczęściu, zdrowiu,
Niechaj żyje nam!
Adrian, my!
Wszyscy!
Nie ma świeczek?
Ci mówię, nie? No, pomożesz mi?
Po bloku babka idzie z pieskiem tego, jak pan będzie miał ja to pogadamy, nie?
No,
Ale my się dogadali, to okazało się, że dziesięć lat
Co tu tatuś tam dostał?
Co dostałeś?
Także cyrk, kurde.
No czekaj, czekaj, to po kolei mi się.
Jakieś z balonem.
Jakieś? Zobacz, jaka bluzeczka.
Ładnie,
Nie no.
Balony. Tak, kochanie.
Balony, balony to nie. Chodź, misiu.
No.
Ty musisz nakupać dla balonu taki chyba worek.
Nie wiem od kogo.
No, tak.
Worek balonów.
Ma kartkę, niech czyta.
Tu masz kartkę, tu.
Aha, bo
Masz kartkę.
Jest worek balonów dla, dla, dla
No, no tak, jemu to tak.
Czekaj. Po kolei, które chcesz otwierać?
Z balonem, no oczywiście, tata, no z balonem.
Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin życzą dzieci Sandra, Kasper, Oliś. Jej, to od ciebie, od dzieci! Brata i siostry!
Tak. Przeczytałeś? Aha, to nie jest, to, to odrzucamy.
Niepotrzebne.
Następne.
Tak,
Te balonowy.
Dobra, to czekaj. Ja to pomieszam troszkę. Teraz to, tak? Wow. Zobacz.
Pretensje do jednej osoby. Tak się nie podoba.
Jakby się nie podobała.
Jakby się nie podobała, bo ta osoba mi pomagała wybierać.
Która?
Ale czemu ja? Może to nie ja?
No, wpadła na ciebie.
No nie wiem.
Albo, albo Monika, albo Kasia.
Kasia mi pomagała.
Ja bym takiej nie wybrała, ja bym wybrała inną.
No a to, aha, dobra.
Siostra Kasią.
Ciekawe.
Gdzie dziękuję.
No.
Misiu. No, zobacz, taki widzisz, patrz. To się No tak, spróbuję, proszę.
Otworzysz mu?
Co tu pisze?
Tak, tak.
Przeczytałeś?
Strzelają. To jest tak wkurzające. Kiedyś to strzelali do trzeciej w nocy.
Teraz które? Teraz to?
Ta, tak rzucone byle jak, bo to da szybko.
Nie, kurde, ja muszę szafę wymienić normalnie, muszę połowę rzeczy wywalić teraz, nie?
Ty, e, garderobę trzeba ci zrobić.
No właśnie, no.
Dorian ci zrobi.
O, jeszcze bluza! Patrz, misiu.
Ale uśmiech tam jest.
Super, no, <laughs> fajny.
O, ale się-
Ty, to fajne, to zajęło.
Fajny dresik też, nie?
Tak, już odłóż.
No dobra, następne muszę, no kurde, następne.
Teraz
Nie da mi popatrzeć.
Na ten duży?
Nie, ten teraz.
Teraz tylko, teraz tylko tak zerknij, co masz w domu sobie poglądasz,
Teraz ten mały jeszcze, tak?
No.
bo syn już otwiera następne.
To widzę, masz dwa.
Tam się będzie bawił.
No.
Czekaj, tu mamy jakieś tu rzeczy. Ja pierdolę! Miarka?
Tak. Żebyś Kasię mierzył.
Lepiej Nie.
No.
Nie?
Proszę bardzo.
No.
To masz od Przemka, to nie ma chyba karty.
No.
Kurde.
Żebyś Kasie mierzył nożyk, jak będzie niegrzeczna.
Coś praktycznego.
Tak.
Pewnie, kurde.
No.
Tak.
I wzdłuż i wszerz można, nie?
No.
No, to ci się przyda na
Dobry pomysł
Dobrze.
pewno.
miałeś, widzisz?
No, to ci się przyda na
Dziękuję. To jest dla mnie?
To na pewno.
pewno, mówię do mojego.
Nie, pewnie, że tak.
I pan to pomysł, że tak.
Już ci otwiera drugi prezent.
Zaraz będzie w busie.
Zaraz.
Przyda ci się.
I pyta się mnie, on jest budowlancem też, tak? Mówi, budowlancem, mówię, tak, nie da rady otworzyć tego, bo to jest...
Już bierzemy następny, już.
Czekaj, ten mały chciał, żebyś otworzył.
Ten mały, no, ale to
Aha, to, tak?
No.
tam jest karta podarunkowa, wiesz?
No, żeby ci nie zgubił.
Żeby ci nie zgubił.
Jaki duży, widzisz? Tak, otwieraj, otwieraj.
Rozrywaj! Rwij! Rwij to mocno, mocno!
To masz od nas, nie?
Pomagasz tatowi.
Ojej, a to się jakoś jeszcze otwiera?
Tak. Tą kartę musisz sobie aktywować, nie? Znaczy nie, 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 nie musiałaś aktywować?
Nie, nie musi.
Nie, nie.
Aha.
Bo komu też jak samo zacząłem
Nie musi, to masz...
Co to? To mam oderwać, tak?
od, od Adriana, to normalnie mi oderwał to.
Jak tak, jak chcesz, tam w środku jest karta, to masz do wszystkich tych sklepów, to masz z przodu.
Tam masz dwieście sklepów masz.
Ty kupisz co chcesz.
Tak, ja tam tak samo to samo od nas
Tak jest.
A, dobra.
nawet, nie?
I to masz normalną kartę, nie?
O kurde.
Do wykorzystania. I tam masz sklepy.
Ja nie miałem nigdy takiego czegoś, jak to mam w ogóle zrobić?
I tam masz sklepy, z których możesz skorzystać.
No, z przodu masz sklepy.
Ale tego może balans dostała to tydzień temu.
Tutaj?
Tak, do tych wszystkich sklepów możesz sobie to wykorzystać.
Posuń te tacki, bo wpadną.
Okej. Patrz, rozerwał cały.
I tam masz kwotę, tam masz kwotę napisaną, za ile możesz sobie wykorzystać ten bon, nie?
Dzięki wielkie. Gdzie?
Tam jest kwota, z przodu, tam, tam jest kwota napisana, za ile masz, możesz wykorzystać ten bon.
No z przodu, z przodu, z przodu.
pięćdziesiąt.
No i to jest bardzo dobre, bo kupisz sobie co
Tak, to za tyle, to, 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 za, za tyle możesz zrobić
Ja
chcesz.
zakupy.
Teraz jest właśnie w modzie te podarunkowe karty.
pierdzielę, idziemy na shopping.
Możesz co chcesz też tu się
To jest to, Kasia, to, co ja kupiłam,
No.
kupuje.
ale w nie?
No.
Zwracałem.
Czyli to muszę zostawić, bo tu mam te sklepy, tak? Do jakikolwiek ten.
Tak, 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 tak. Żeby nie da rady.
<laughs>
No.
Tam jest dmuchana lista.
Co jest?
Jakby Kasia nie dała rady, to jest dmuchana lista.
Dmuchana lustro.
Z media, kurde? Co by się z
E?
Tak, takie rzeczy też są.
Dmuchaną lalę ci kupili, a?
Bo, bo karton i miałam swój karton, bo, bo wiesz.
Też są.
Senseo, już się powariowali.
No.
Co to jest, misiu? Co to jest?
Co dostałeś?
Pomóż tatowi, o.
Jeszcze, jeszcze jedno pudło.
Coś?
To bardzo chciał. O
Wiesz
Ja wiem, co bym chciał.
ja.
co? Dlatego mnie tak zbywa non stop, kurde, z tego. Miałem to właśnie kupywać teraz, kurde, w Krywocie, bo widziałem.
Zobacz.
Ostatnio jak żeśmy byli, ja mówię, nie, nie, po co?
Zostaw to, zostaw to, nie, cholera.
Ja też mówię, po co ci to?
Bo Kasia właśnie... O! Powiedziała, że...
Nagraj to serduszko jemu.
Tak, jest serduszko. Oliś gada, że to jest dla mamusi serduszko, tak? Dojechaliśmy, jesteśmy w tym Emmeloord, ale wam powiem, że jest tu zimno. Zimno, zimno, zimno. Pada deszczyk delikatny.
Tak.
Jesteśmy, no zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Na, na razie co widzimy, to widzimy właśnie polski sklep.
Idziemy zobaczyć, czy istnieje ten polski sklep, w którym zawsze robię zakupy.
Zaraz, kochanie, idziemy na taki spacerek.
Jako, jedy, jako jedyny w sumie w tej okolicy.
No, idziemy właśnie zobaczyć, ale widzę właśnie, że chyba jest.
Bo...
No i jesteśmy, tutaj tak wygląda ta okolica, tylko że tutaj przyjeżdżał Adrian na, na zakupy, pozamykane jakieś sklepy, tutaj Aldi zlikwidowany. Idziemy zobaczyć, czy jest polski sklep, czy też zlikwidowali.
Lidl istnieje, Aldi nie, Big Bazar, to już wszędzie to ogólnie jest zlikwidowane, nie?
Lidl. Tak. Idziemy na spacerek, zobaczyć, tutaj tatuś mieszkał kiedyś, wiesz?
Potem spróbujemy znaleźć ten hotel, bo nawet nie znam adresu, on był około siedmiu kilometrów stąd, jak dobrze pamiętam. Może do niego trafimy.
No zobaczymy.
Zobaczymy, czy w ogóle tam, nie wiem, stoi, czy nie stoi.
A zobacz, my mówiliśmy, że Aldi jest zamknięty, to jest od Big Bazara, a Aldi to jest tu!
Czy coś tam się jeszcze dzieje. Aha!
Pomyliliśmy się!
O kurczę, myślałem, że w ogóle też Aldi stąd zlikwidowali. No to dobra, no to mała pomyłka, no to to był Big Bazar chyba.
<laughs> Aldi jest. Ej, idziemy zobaczyć, tutaj jest polski sklep. Gdzie ty mówisz, że jest... To jest Vibra teraz.
Tutaj, tu jest Vibra, a tam są jakieś polskie delikatesy, widzisz?
Chyba nie ma.
Na końcu, ostatni sklep.
Nie. O, jest bardzo tu zimno.
Ale to go przenieśli, bo on był tam po środku gdzieś.
Mhm. Ale wiesz, no po tylu latach to się wszystko zmienia, tak?
Nie był tak. No tak, no.
Zimno ci, kotuś?
Może jest większy, bo on był taki naprawdę malutki, nie?
Biegniemy. No.
Wygnuły.
Dobrze, no to biegnij.
Migle.
Cztery. Start. Kto by... Nie mogę cię dogonić.
Okolica jest ogólnie bardzo fajna i spokojna, nie?
No. Ha.
Jest, jest.
Dobra, jest polski sklep. Idziemy, idziemy zobaczyć, co mają ciekawego. Chodź, idziemy, Mecha. Chodź do sklepu.
Tutaj.
Aha. I wyszliśmy ze sklepu. Jakieś tam drobne zakupki sobie zrobiliśmy na drogę, ale ten...
Tak, takie na drogę jeszcze mamy kupę kilometrów to...
Mm, tak, dokładnie, ale mały strasznie sklepik. U nas są dużo, dużo większe.
To tylko tak, no nie pokazaliśmy.
No, także nie nagraliśmy go, bo też dużo, dużo ludzi było w sklepie, ale dużo mniejszy, tam nie było dużego towaru, więc malutki.
Bardzo, bardzo malutki, aczkolwiek większy jak był wcześniej. O, jakąś połowę, ale był naprawdę bardzo malutki, nie?
No, ja nie... No, ja nie wiem, jaki był wcześniej, bo nie widziałam.
Chodź, misiu, czekaj, bo za chwilę dziecko zgubimy.
Więc... <laughs> Chodź!
<laughs>
Chodź, kotek.
Jedziemy przejechać się przez y, miasteczko, zobaczymy, a potem spróbujemy namierzyć ten hotel, w którym zaczynałem tą przygodę w tej Holandii.
No, także lecimy, ale... Znowu już żałuję, bo język mi się plącze. Żałuję, że nie wziąłam sobie rękawiczek, bo strasznie zimno jest.
Nie ma tragedii.
No, ale ja to trzymam.
Przez ostatnie kilka dni było zdecydowanie gorzej.
A Oliś idzie, kupił mamie maskę do włosów, tak? To jest do włosów. To co trzymasz w rączce?
Mój?
Moje! Czy twoje?
Ty mówisz, że to jest moje.
<laughs> Aha, no to dobra, to chodź, chodź.
Idziemy do Bruma, misiu. Jedziemy dalej, tak?
To jest mój.
No ale...
Nie oddam ci mój.
Oj, no dobra, no.
Dobrze, ale nie marzną ci rączki?
Jest To nie sposób.
Zobacz, czy ma ciepłe.
Pokaż.
Ciepłe? Pokaż mi się.
Kawałek silny.
No, już cieplutkie ma. To mam, ja tylko takie zimne. O, a ja go nagrałam znowu, z czym, z czym nie powinnam. Dobra, lecimy. No to tak jak mówiłam, tak to wygląda tutaj. Lecimy zobaczyć dalej.
Taka okolica.
To jest, to jest dobre mój.
No dobra, to chodź, bo jest zimno, idziemy do auta.
Dobre.
No chodź.
No, tutaj było kiedyś biuro Eisenbrau. Eisenbiuro Martoflex. Teraz jakiś jest Archit. Nie wiem, czy to biuro przenieśli, czy nie przenieśli.
Nie pokażę telefonu.
Ale widzę, że już go tutaj nie ma. No minęło kupę lat, no. Jedno z najgorszych biur, jakim pracowałem w ogóle.
Mamo, co tam jest?
Ale od czegoś trzeba było zacząć, tak? Tak, a tam tutaj było zawsze dużo baranków, jakichś krów.
Co tam? Co tam był?
Nie wiem, ptaszki chyba latają, kotuś.
Teraz jest pusto, no. Wszystko się zmienia.
Bo mało ptaszek.
Czas mija.
Ojej.
<laughs> Będziemy poszukać tego hotelu. Nie wiem, czy to w ogóle jest teraz to Archit. Ale fajnie sobie tak przypominać, pozwiedzać troszkę, kurczę, no.
Oczywiście. Tylko powiem tak, że no nie spoko, tylko że dla mnie ta pogoda nie jest odpowiednia, żeby chodzić, bo, coś, bo jest zimno, pada.
Pogoda, tak.
A ja dopiero niedawno byłam chora i nie chcę znowu zachorować. A właśnie no, przez ten miesiąc, co nie nagrywaliśmy, to praktycznie przez ten cały miesiąc byłam chora z Olim, więc no, no nie jest za ciekawie.
Dalej kaszelek jest, na wieczór szczególnie, prawda, wieczór
Tak, jeszcze mnie kaszle, jeszcze katar, więc ta choroba nas trzyma. No i dlatego tak nie chcę wychodzić zbytnio, żeby się znowu jakoś, e, żeby jakoś w sumie nie pogorszyć swojego stanu zdrowia.
Tak, no tu są takie bardziej wioski, prawda, no to jest taka, takie pustkowie trochę, no, nic za bardzo nie ma. W porównaniu tam do Rotterdamu, Hagi czy gdzieś tych większych miast. A mówię, tutaj w niedzielę to w ogóle było wszystko pozamykane, nie wiem jak jest teraz. Zrobić zakupy tutaj w niedzielę to graniczyło w ogóle z cudem. Bez samochodu zapomnijcie, nie? Jedziemy na hotel, nie?
Dobra, okej.
Jedziemy szukać hotelu.
Dobra. A w ogóle chciałam wam pokazać, jakie ja kawy kupiłam jakieś.
To jest, to jest, to jest puszko.
Cappuccino o smaku... Dobrze. Zaraz, misiu. Smak mango z marakują. Nie wiem, spróbuję. Zobaczę, czy będzie dobre. A drugą sobie wzięłam smoczy owoc. Więc zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie dobre.
Dla.
Więc y, spróbujemy. A ja chcę, żebyś był... O, i proszę. Widzicie? Rozrabiakę mojego.
A już nie ma?
A teraz całą paczkę chrupków zjadł.
Coś mi takiego.
Niby, czekajcie, tutaj.
Ja już tutaj stanę, no.
Ale ja nigdzie nie wychodzę.
Tam był garaż.
Ja wiem, no ale tylko tutaj zatrzymam
Hotel.
Tam był garaż.
się.
Tu piszę jeszcze nawet hotel. Tutaj właśnie.
Adrian mieszkał w tym hotelu.
Kurde, ale to się w ogóle pozmieniało. Tu był taki duży, wielki płot. Jak pamiętam.
Ukradli płot.
No kurde, tutaj właśnie jak są te, ala niby, nie wiem, te drzewa, coś jak tego, no tutaj właśnie był taki cały w ogóle płot. Było takie wejście tam do środka. Przez te drzwi tam się wchodziło. Teraz to wygląda mi bardziej, jakby to zrobili z tego mieszkania, ale dalej pisze hotel, no nie? Więc w końcu nie wiem, czy to jest dalej hotel, czy co to w ogóle jest, no.
Mhm. Ale trafiliśmy. Znaczy ty trafiłeś, ale okolica bardzo spokojna, nic tu nie ma.
Tak. Tak, tutaj czasami w tej części, tu jak pisze tam jakiś tłem, coś tam, nie wiem co tam w ogóle pisze stąd. To właśnie były czasami takie organizowane jakieś takie, nie wiem, tu chyba z okolicy się ludzie chyba zbierały.
Mhm.
Jakaś takie imprezki tam, nie wiem, tam taki alabarek tam był w ogóle, tak? Tam jest sklep, ale jest zamknięty, nie wiemy czy w ogóle jest zamknięty, jako jedyny w tej okolicy.
Mhm.
A ja mówię, to jest dosyć kawałek drogi my jechali stamtąd, nie? Z tego jakby, z tego ryneczku, no.
No tak, jest, jest kawałek.
Parkingi się nie, nie, nie za wiele zmieniły, dalej jest tak tutaj właśnie jak było. No masakra. Ale nie, nie sądziłem, że w ogóle tutaj trafię, nie?
Dobra. Dobra, to następny przystanek gdzie?
Nie, właśnie albo pojedziemy na do Lelystad, pokażę ci tam może kawałek e, jakby tam rynku przy kanałach.
Mhm.
A potem może pojedziemy do Dronten, zobaczyć, czy tam stoi jeszcze dom już taki. Potem przenieśli mnie z tego hotelu do tego właśnie, bo pracowałem ogólnie w Dronten. Dosyć kawałek też drogi stąd, około trzydzieści kilometrów, jak dobrze pamiętam. I potem właśnie obok tego, obok tej pracy yy, yy, dostałem domek. Dostaliśmy, no wiadomo, tam było chyba z piętnaście chyba, czy ileś osób, tak? Tam taki sześć czy siedem pokoi było. W każdym pokoju po jednej czy dwie, czy nawet trzy osoby, zależy, nie?
Mhm.
Zobaczymy, na takim totalnym pustkowiu już, w ogóle pustkowiu, że wokół praktycznie nic nie było. I zobaczymy, czy on jeszcze w ogóle istnieje.
Dobra, no to nie przedłużając, jedziemy dalej.
I przejedziemy obok tego.
Pokaż mi. Tutaj. A.
I chciał się jeszcze Oli nagrać.
Ma, ma mask, mask rainbow nowy mój.
Tak.
To jest nowy mój.
Nowe twoje, tak? Rainbow. Kolorowa, tak?
To jest, to jest rainbow mój.
Maska do włosów. Rainbow, twoje, tak?
To, to jest nowy mój. To jest nowy.
No a wy w... No a ja w ogóle mam nowy kolor włosów i mam je trochę ścięte.
A, je, a to jest mój.
A to jest Olisia. Tak?
<laughs>
To jest, to jest, to jest kolorowy mój. To jest, to jest nowy mój.
O kurczę, widzisz, tam jest, tam jest, tam, tam są te strony widać był ten płot.
To jest zawsze.
I taki właśnie płot był cały dookoła, nie?
Mhm. Twoje na zawsze?
Tak, to jest mój naprawdę.
Naprawdę?
To jest mój nowy.
Dobrze, misiu. To jest twoje, ja tego nie chcę, okej?
Jakby otworzysz domku mojej.
Dobrze.
A nie widać, bo jest strasznie pad. A nie, tutaj, dobra, tutaj widać.
Mało co się zmienił. Zrobili tylko taką ale jakby ten, jak to się nazywa? Jakby altankę?
A no.
Tutaj, no nie widać na kamerze chyba. To jest ten dom, tam właśnie było wejście, z tamtej strony też zrobili taką ale altankę. Tu był salon, wszystko. Kuźwa. Nie będzie wierzył, myślałem, że to może dalej jacyś Polacy by mieszkali albo coś. To byśmy tam wjechali, nie? Zaraz na tą chatę.
Ale tu nic nie ma. Same pola.
Tak, proszę, same pola, kurde. I nic poza tym.
A Oli się ogląda baję.
<laughs> Jeździmy, szukamy. W końcu znalazłem na mapach Google.
Da, pobłądził trochę.
I nawet tak, troszkę pobłądziłem, ale nawet, nawet pokazało, kurde, że pod tym adresem czternaście lat temu ostatni raz byłem.
<laughs> No.
czternaście lat temu, kurde.
No i teraz gdzie jedziemy?
Ten adres wbijałem. No chcę na to miasto tutaj wjechać, co nie wiesz, na to drodze, może tam coś zjemy, kurde, to się pozmieniało w ogóle, przebudowali to całe, kurde, nie wiem, może znajdziemy jakiegoś M.
Aha, dobra. Mhm.
Złote łuki?
Tak, lubimy M, M, M. Ale pogoda jest normalnie taka senna, żebym się napiła kawki.
No jest strasznie, ani tu jak wyjść, żeby w ogóle pochodzić, żeby wam coś więcej pokazać.
No nie. No, a on tak głośno gra tą bają.
Strasznie pada. <laughs>
Wzięliśmy mu telefon na drogę, bo by byłaby masakra. Płakałby, krzyczałby, za długo by było dla niego.
Aj, to po prostu jest co najmniej dwie godziny jazdy w jedną stronę tutaj, tak? Od nas teraz. Ja, ja nie pamiętam też jak to się nazywało, jak się to nie jechało na tą fabrykę.
A wyjechaliśmy o godzinie dwunasta, już jest prawie szesnasta, więc zaraz jedziemy do domu w końcu.
szesnasta.
Lubię gdzieś pojeździć w ogóle, ale nie w taką pogodę. Jest tak pogoda senna, a mi się w ogóle, jak co mi się z tymi włosami stało, masakra. Pogoda senna, więc zaraz jedziemy do domku. W domu mam jeszcze tam parę rzeczy do zrobienia, do poogarniania.
Jeszcze musimy choinkę złożyć, nie?
I choinkę, tak, ale jak za każdym razem jak wyjeżdżamy, taki bałagan zostawiamy, że teraz muszę jechać do domu to posprzątać. Więc to posprzątam. Jutro postaram się rozebrać choinkę. Już tam część rzeczy zrobiłam w tygodniu, tylko my choinkę w sumie do pozbierania, w sumie do rozebrania, nie? I także, aha, jeszcze jedno, zostawcie subskrypcję, zostawcie subskrypcję. Jest nas trzysta czterdzieści sześć osób. Dobijemy do pięciuset i będzie yy, paczka niespodzianka dla widza znowu. Więc zostawiajcie subskrypcje, lajki, komentarze.
Tak.
Jeśli się...
Pozwólcie się nam rozwijać, pokażemy wam zawsze coś więcej.
Tak, je... jeśli chcecie coś wie... Z...
Coś od nas się dowiedzieć, jejku, chcecie od nas coś dowiedzieć ciekawego, zawsze możecie pisać pod filmem, co was interesuje. Na każde pytanie odpowiemy pod filmem, bądź na mojego Instagrama wam wkleję później mojego Instagrama. Także zapraszam serdecznie do komentowania, do subskrypcji, do lajkowania.
Widzicie to? Jestem właśnie pod tą fabryką, gdzie zaczynałem swoją pierwszą pracę. Największe, za przeproszeniem, tej ścierwo, jakie mogło być. Tu jest, zwolnili mnie stąd po pół roku pracy, przez to, że poparzyłem stopy sodą, bo miałem dziurawe gumiaki i kurde szefuncio Polaczek nie chciał mi dać nowych, nie? Normalnie masakra, kurde. Wziąłem sobie wtedy wolne i nie przyszedłem w sobotę do pracy i dlatego mnie kurde stąd zwolnili. Teraz mogę im za to podziękować, bo nie wiem, co by dalej było. Największy smród, jaki kiedykolwiek w ogóle czułem, nie? Taki tutaj jest. Recykling przepracowanego ole, no, oleju. Yy, zwykłego oleju, jakiś z frytek czy z czegoś. Na jakieś biopaliwa. Normalnie dramat. Ja już myślałem, że to nie będzie istniało, a to proszę. Radzą sobie, kurde, oj. I B M-ki pozmieniali, kuźwa. Jeździli jakimiś starymi E dziewięćdziesiątkami, a stoi jakaś nawet, kurde, to coś. Makabra. Samochodów o samochodów. Tutaj, tutaj, kurde. Z każdej strony. Tego tu nie było w ogóle, tego placu chyba nawet nie mieli, mieli tylko tamto. No dramat. Trafiłem. <laughs> Więc paczka tego paczka to bym mu teraz wkopał, nic więcej, nie?
Widzicie, już jest jak ciemno, już jest późno, już po do szóstej. My właśnie zjedliśmy McDonalda i lecimy do domu, więc na dzisiaj to będzie tyle w tym vlogu, więc nie zapomnijcie o subskrypcji, o lajkowaniu i do kolejnego vloga. Mam nadzieję, że te vlogi się będą pojawiać teraz mniej więcej systematycznie, chociaż dwa w miesiącu postaram się wrzucić. Także wyczekujcie kolejnego vloga.
Komentarze też mile widziane.
Nie powiedziałam?
<laughs> Nie.
No to komentarze też. I do kolejnego vloga. Pa, pa!